Siemano, witajcie widzowie. W tamtym odcinku skończyliśmy na tutaj. O, tutaj właśnie skończyliśmy.
Więc jeszcze się musimy przygotować do zrobienia zbroi. Jeszcze musimy bardzo mocno się przygotować. Bo po prostu musimy, no. Musimy jeszcze muszę stworzyć łuk, którego nie mogę, bo coś tam jeszcze potrzebuję jeszcze tego ostatniego dzika. Nie wiem po co, ale na pewno po coś. I patrz, już mi brakuje tych malin. Więc raczej to malinami, bo tych grzybów to ja mam bardzo mało. A teraz grzybów to będę miał oczywiście więcej jagód, gdy będę już w czarnym lesie, czyli że pokonam EKTIRA. Wtedy już będę mógł ten. Dobra, lecę, już jestem mega blisko mojego domku. Jest i on. W ogóle o, tam już nawet go widać. Ten czarny las. O, właśnie tam. I tam widzę jeszcze góry jakieś. No to jest jakiś tam kolejny etap. Dwa drewna tam leżały. Tutaj ogień jeszcze. Wow. Myślałem, że to będzie zupełnie inne. No właśnie. Gdzie to ja tu mam crafting? Ty, no nie mam. A, tu jest stół. Ja tu go rozwalam. A, przypaliłem się. A, dobra, już się nie palę. Kurde. Oto stół. Teraz ulepszenie. I mogę tutaj stworzyć skórzany. Ej. Czemu nie mogę stworzyć? A, stwórz. Skórzana tunika. No dobra. 3 uzbrojenia. Wytrzymałość 400, pancerz 2. A to ile ma pancerzu? Pancerzu? Też 2. Tyle będę miał? 5. A hełm jeszcze. Pancerz 2. Czyli, że powinienem mieć 6 pancerz. Pancerz 6. No to jeszcze następne 6. W ogóle łuk.
Mam. A. I to chciałem, po to to chciałem. No dokładnie, dwie skóry. No bo krzemienne, też dwie skóry. No to tutaj krzemienny topór, tego to ja nie chcę. No to jeszcze drewnianą tarczę. I strzały. Jeszcze se stworzę. A nie mogę. Nie mogę. Powinienem móc. Ale nie mogę. A nie mogę. Ognisko. Stwórz. 8 żywicy. No dobra, piór już nic nie mam. Więc to co jedyne potem będę mógł potworzyć. To potem będzie tylko... No to dobra. No to łóżko, idę spać. I w następnym dniu nie idę na Ektirka. Tylko idę się zbroić, bo potrzebuję całego tego armoru. No potrzebuję, no. Więc mam już łuk. Idę pościnać, muszę iść ściąć. No takie jedno drzewo idę ściąć, bo to wszystko wylatuje razy 3. I to na pewno będzie o wiele szybsze. Bo nie wiem, co to by oznaczało 1,5. Ale razy 3 to jest, wydaje mi się, że najlepsze. No bo to wypada dosłownie mega dużo. Nie chcę pienia niszczyć. O kurde. 11 ścinania. No jeszcze to trochę potrwa. No i mam. I mam już 31. Z takiego jednego dostaję 31 aż drewna. Będę musiał zrobić te zwykłe strzały. A, dobra, ale rozumiem jedną rzecz. Jeśli o to chodzi, to jeśli są szare, czyli że przeciwnik jest na to, nie jest na to wrażliwy. Jeśli żółte, czyli że jest, a jeśli białe, to oznacza, że po prostu nie robi to wrażenie na przeciwniku i nie jest na to wrażliwy. Po prostu nie ma żadnych krytykalów, nie ma po prostu nic z tych rzeczy. Jeszcze sobie tutaj naprawię. Ej, jeszcze mogę... A, że padają pióra. Stworzę ogniste. Tutaj teraz drewniane. Cyk. Mam. Cyk. Mam. Dobra, jeszcze, no jeszcze trochę mogę na pewno stworzyć. Jeszcze jedno. No. I to by było na tyle z tych teraz moich itemów. No. I teraz muszę tutaj jeszcze zrobić. Kurde, nie wystarczy mi tego drzewa. Czy w ogóle nie. Bo z tamtej strony jest tam pewnie jest.
Tam są dalej jelonki. Na pewno stamtąd dalej czarny las. Tylko i wyłącznie czarny las. Więc co tu robi szkielet? Co jest? Masz! Ty jeden. A nie trafiłem! A, zostaw mnie! Okej. Nie wiem, co tu robił szkielet. Z tego, że wyszedł. Ja w ogóle nie mam zielonego pojęcia, co tu robi szkielet. Może po prostu stamtąd przyszedł. No dobra. No trzy krzemienie. Tutaj. Mam bardzo dużo tych krzemieni. I może sobie coś tutaj poulepszam, bo przecież mam drugi poziom. No to coś tu mógł ulepszyć na pewno. Co tutaj? Dwie skóry. Co? Mam 5 kości? Albo nawet 9. Szmacianej skórzanej to też nie chce mi się ulepszać. Łuk. No to kurde, to 4 bym potrzebował. Aj. No to sobie zrobię tą. Tą. Po prostu zrobię tam. Idę dalej zwiedzać. Gdzie powinienem teraz iść zwiedzać? No tutaj już wiem, że jest czarny las. No to nie wiem. Po prostu muszę polować na jelonki. Łuk już mam. Nie, nie, nie! Powinienem te założyć ze strzały. A te później. Patrz na to, jak dostał. Pięknie. Muszę się bardzo rozglądać za jeleniami i tymi zwierzątkami, bo one są po prostu mi potrzebne do upgrade'owania. Więc przeczyszczę tą całą okolicę. Do czarnego lasu się jeszcze nie wybieram. W czarnym lesie jest ruda miedzi i ruda cyny. Więc na pewno tam się i nie wybiorę, bo na pewno tego nie chcę.
Gdzie ja w ogóle jestem? Tu bardzo blisko ołtarza. I tam już widzę dziczka. Kurde. Jest jeszcze jeden dzik. Jest, nie żyje. Dobra. 3 i kolejne 3. To wyjdzie 6. No tutaj 4? Ej, 7. Bo tamten nie wiem jest, czym on był. Co z niczym. Dobra, nieważne, ale już... Jezu święty, dawaj tą strzałę. Brakuje wymaganego przedmiotu. Właśnie kolowanie dzików. Jeśli o tym mowa, to wtedy po Eiktyrku już będzie to na dziki, bo wtedy będzie to mi najbardziej potrzebne. A na razie to nie mogę się wybrać. Dobra. Mam w ogóle bardzo dużo tych malin, bardzo dużo ogólnie wszystkiego. I tutaj w tej okolicy, którą ja znam, to tutaj muszą być jelenie. Bo bez tych jeleniów za chwilę powinien być Eikthyr, albo tam jest ołtarz, a tutaj chwilę powinien być Eikthyr. Eikthyr. Ajajaj. No kurde, nie ma jeleniów. Nie ma jeleniów. Ja nie marnuję, kurde, staminy. I tutaj jest ten wielki boss. Mam jedną głowę. Szmaciana to nie. Ja ją po prostu muszę cyk. Gdzie ja jestem? Okej, czyli teraz dokładnie idę w stronę mojej... O, tam! No właśnie. Też mogę iść tutaj lekko. No po prostu mogę. I jeśli trafię na jakiegoś jelonka, to słyszę.
To jest bursztyn i monety. Nowy przedmiot. Nowy materiał. Tutaj już idę w stronę mojego domku. Nie wiem czemu. A. Okej, rozumiem. Będę mógł sobie coś tam poulepszać. No tu już jest mój domek. Skoro tam... Ja się wystraszyłem. Mam okno otwarte i się po prostu mega wystraszyłem. A jeśli o to chodzi, to wtedy to będę musiał ten... Zrobić o wiele lepsze rzeczy i ulepszyć swoje rzeczy. To o to chodzi, że po prostu kurde, jak tarczę zrobię, to wtedy nie zrobię sobie tego. Co? Czego? A, mogę, stwórz. Teraz nie zrobię sobie tej tarczy, chyba, że tą tarczę, a brakuje mi. Dlaczego tej nie zrobię? No brakuje. No jednego dzika muszę, kurde, załatwić. Nie ma tu jednego dzika? Musi być. Musisz być gdzieś tutaj, dziku. Dziku, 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 dziku. Dziku, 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 dziku. No nie ma dzika. No jakbym... O kurde. Oj kurde. Tam jest jeszcze, tam jest czarny las. Nie, no nie wiem. Czy tam do niego mam wybierać, czy nie. W ogóle jest takie. Dobra, pójdę tam na chwilę. Ale jak będzie troll, ten olbrzym, to ja uciekam. Nie ma. Nie ma tu trolla. Nie, ja stąd idę, ja jeszcze nie jestem przygotowany. O, krzemienia. A krzemienia są przydatne.
Aha. Aha. Na szarzełty się nie poluje, bo jak zabiję trolla, to wtedy będę miał o wiele, o wiele lepsze itemy. No, dzięki tym itemom będę mógł robić o wiele więcej. Czyli będę mógł tam, to, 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 to. I dobrze, że... O, tam jest dzik! Dziku, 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 chodź tutaj. Bam. Dwa dziki nawet. Ty, to ja mogę dla nich przecież nagrodę robić. I będę już miał co jest. No to po prostu robię tak. Nie, że nie, ale tak zrobię. A kurde, tylko będę potrzebował drewna. No, tutaj są dziczki, kurczeczki. To będę musiał trochę pościnać. Znaleźć dziczki i je oswoić. I będę miał farmę jedzenia. No już mega dużo drewna. Trzy miejsca. Gdzie to drewno? Te dziczki są. Gdzie są tamte dziki? A, tu jest jeden, a tam jest drugi, dobra. Mam nadzieję, że mi nie uciekną. Równe i takie. I one nie będę miał tutaj. Na razie to będzie takie małe. Takie ogromne wysokie, nie tego takiego bardzo dużego. Czy one przez to nie wyjdą, ale może lepiej, ja bym to lepiej skonstruował. Nie wyjdą przez to? Nie. Dziczki! Ej, dzik! Ej, on jest łatwy.
No co ja żem odwalił? Giku. Jest! Przez to? Nie wyjdzie przez to? Ale muszę mu dać trochę żarcia. Dobra. Nie całe, nie całe, nie całe! Nie, e. Dobra. Ja bym to teraz se jadł. Patrz, wcina se. Co to? Ile ma? Przerażone. Przerażone. On to jest przerażone. No to następny dzień. Dobra, jeszcze mu tutaj więcej rzucę tego jedzenia. Ile się już zaspokoił? Aklimatyzacja 1%. Aklimatyzacja 1%. 1%, okej. To jeszcze tutaj ci trochę wrzucę tego jedzenia, aby se nie w tą stronę. Dobra, to tutaj tak mu o to wrzucę. Dużo ma tutaj, dużo niech ma. I będę potrzebował jeszcze jednego. Ale to już w następnym dniu. Ej, patrz. 3%. Dobra. Skoro ma 3%. No dobra, co ty chcesz, kruk? Okej.